Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Adam Kowalewicz i zapraszam Was na kolejny odcinek Wieści z Alei Unii, ale zanim to jeśli Wam się ten film spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Też dziękuję za bardzo pozytywny odbiór dwóch pierwszych odcinków, ale przechodząc już do meritum, no to to naprawdę jest duża informacja. Kay Tejan oficjalnie odchodzi z łódzkiego klubu sportowego. Taka informacja została podana przez Roberta Grafa i Dariusza Melona na wczorajszej prezentacji drużyny ŁKS-u na nadchodzący sezon pierwszej ligi. No i właśnie Kay Tejan, zacznijmy od jego liczb. To jest 31 meczów w łódzkim klubie sportowym w poprzednim sezonie, 7 goli i 3 asysty. No i powiem tak, na pewno z Kajem Tejanem nie można było się nudzić w ŁKS-ie. Oczywiście miał momenty magii, jak chociażby w meczu z Radomiakiem i po prostu tego, że dobrze wyglądał na boisku, ale też miał momenty bardzo rozczarowujące i na boisku, ale też częściej poza boiskiem. No i przechodząc od tych bardziej pozytywnych wspomnień z Tejanem, bo jednak mam wrażenie, że z perspektywy czasu w Łodzi będzie wspominany bardziej z uśmiechem niż z jakimś pożałowaniem czy tego typu rzeczami, że jednak to będą bardziej pozytywne emocje w jego to kontekście, no bo tak, przecież dwie bramki z Radomiakiem Radom wtedy to no, załatał po prostu dwa razy, ograł kompletnie jak dziecko obrońcę Tottenhamu Lukę Vuskovicia. Bramka z Jagiellonią w pierwszym meczu też cudowna, no rajd przez praktycznie połowę boiska. Podobna sytuacja w sumie w meczu z Koroną Kielce, gdzie też przebiegł kilkanaście metrów, ograł paru obrońców Korony, no i podał piłkę do Huseina Balicia, który umieścił futbolówkę w siatce. Jeszcze z paru innych momentów, no to chociażby też bramka w ostatniej kolejce ze Stalą Mielec, z dystansu pięknie wtedy przymierzył Kay Tejan. No i generalnie poza nawet tymi bramkami czy asystami, no to też miał takie momenty piłkarskiej magii po prostu, no chociażby właśnie z Jagiellonią Białystok, gdy jak dziecko ograł pod koniec meczu Michała Saczka, więc naprawdę czasami Kay Tejan wyglądał technicznie fragmentami jak piłkarz z jakiegoś innego świata, z Premier League czy tego typu rozgrywek, bo naprawdę uważam, że jest to piłkarz ze sporym potencjałem. No i właśnie odchodzi do USL Dunkerque, jeśli dobrze to czytam, to jest 16. zespół drugiej ligi francuskiej z poprzedniego sezonu. No, Dunkerque zajęło ostatnie bezpieczne miejsce, 16, tak jak mówię, z przewagą 2 punktów nad 5 punktów nad strefą spadkową. No i też to najprawdopodobniej będzie transfer gotówkowy. Mówiło się coś o 200 tysiącach euro. Zobaczymy, czy tyle finalnie trafi do ŁKS-u. Czas pokaże, ale na pewno ŁKS coś na tym transferze zarobi. To będzie transfer gotówkowy, no i jakaś kwota wpadnie do ŁKS-u, ale o tym, jak będzie można zastąpić Kaya Tejana w ŁKS-ie, jak on ewentualnie może sobie poradzić we Francji, to za chwilę jeszcze jego pobyt w ŁKS-ie, no ale też właśnie rozczarowywał, można powiedzieć, poza boiskiem, no bo też mam z nim jakieś dobre wspomnienia, no bo mogłem z nim przeprowadzić mój pierwszy wywiad w mojej karierze dziennikarza. No i właśnie to było po tym spotkaniu z Legią Warszawa na inaugurację poprzedniego sezonu. Ja zadaję pytanie Kajowi Tejanowi, czy widzi coś, co może poprawić w swojej grze. Kay Tejan odpowiada krótko, nic, po prostu nic. No i też kilka miesięcy później w wywiadzie dla Weszu mówił, że jego zdaniem to on mógłby zagrać w każdym klubie Ekstraklasy na dobrym poziomie, więc no, na pewno nie można powiedzieć o Kaju Tejanie, że brakowało mu pewności siebie, tego na pewno mu nie brakowało. No ale właśnie co do jego wybryków pozaboiskowych, no to już na początku w ŁKS-ie wyróżnił się tym, że lajkował na Twitterze jakieś filmiki z paniami o lekkich obyczajach, najłagodniej mówiąc. Potem też po drugich derbach Łodzi przegranych na Stadionie Króla odwiedził McDonalda na Teofilowie. Lajkował też posty, które były przeciwko trenerowi Stokowcowi, gdy ten nie wystawiał go od pierwszej minuty. No i po tym, jak został zesłany do rezerw przez ŁKS, no i już było wiadomo, że raczej odejdzie z Łodzi, no to usunął wszystkie wpisy, posty na Instagramie w koszulce ŁKS, no więc różnie się działo z nim poza boiskiem, ale jednak uważam, że jest to postać, która będzie pozytywnie wspominana, bo piłkarsko naprawdę wiele razy się bronił na dobrym poziomie Kay Tejan, więc ja będę miał raczej z perspektywy czasu, będę pamiętał o tych bramkach czy asystach, a nie o tym, co lajkował na Twitterze, czy gdzie chodził po różnych meczach, bo jednak w ostatecznym rezultacie to jest trochę sprawa drugorzędna. No ale właśnie, ja patrząc już na ten transfer Tejana do Francji, to na pewno może cieszyć to, że ŁKS pokazuje, że potrafi promować nie tylko młodych Polaków jak Kowalczyk, Bobek, czy pewnie niedługo Młynarczyk, Zając czy Iwańczyk, ale potrafi też promować piłkarzy zagranicznych, no bo właśnie Tejan, można powiedzieć, jednak był gdzieś tam wyróżniającą się postacią w Ekstraklasie w ŁKS-ie, no też był drugim najlepszym strzelcem ŁKS-u po Danim Ramirezie. A też może nawet byłby najlepszym, gdyby to on wykonywał rzuty karne, a nie właśnie Dani Ramirez. No i po takim naprawdę obiecującym roku w ŁKS-ie, no interesował się nim i Raków Częstochowa, i kluby z Grecji, no i ostatecznie trafił na naprawdę ciekawy rynek. No wiadomo, druga liga francuska to nie jest nie wiadomo jaka liga, no ale jeżeli tam by się pokazał z dobrej strony, to przecież wcale nie byłoby moim zdaniem wykluczone, że jakiś klub z dołu tabeli już pierwszej ligi francuskiej, najwyższego szczebla rozgrywkowego, no nie zainteresowałby się Tejanem i nie wziąłby go jako zmiennika, no albo po prostu jakaś inna ciekawa liga by się nim nie zainteresowała, więc naprawdę uważam, że to Dunkerque może być miejscem, w którym Tejan po raz drugi po ŁKS-ie będzie mógł się wypromować i trafić naprawdę do ciekawego zespołu, więc to dla ŁKS-u też uważam jest taki plus wizerunkowy, że potrafi on promować nie tylko polskich piłkarzy, ale też zagranicznych. No i zobaczymy, kto Tejana zastąpi. Na pewno tak, jest Andreu Arasa, który może grać, już wyleczył uraz, też podał to na czwartkowej konferencji prasowej trener Jakub Dziółka, że wszyscy piłkarze włącznie z Husseinem Baliciem są gotowi do gry, więc Andreu Arasa pewnie wyjdzie z Arką Gdynia w podstawowym składzie, ale też zapowiedzieli działacze ŁKS-u właśnie na wczorajszej prezentacji, że jakiś nowy napastnik będzie i mam nadzieję, że to naprawdę będzie poważna dziewiątka, bo poza Andreu Arasą, no to tych zmienników opcji poza Hiszpanem nie ma zbyt wielu. No jest Oliwier Sławiński, ale to też melodia przyszłości, przepraszam. No i Alan Siwek, ale 16-letni, który też bliżej mu do gry jednak poziomowo w drużynie rezerw niż pierwszej drużyny, więc mam nadzieję, że ktoś do rywalizacji z Arasą zostanie sprowadzony, bo też no Arasa wiemy, że to nie jest do końca nominalny napastnik, tak grał ostatnio w Hiszpanii, w ostatnim sezonie w Hiszpanii na tej pozycji, ale jednak nie ma jakichś nie wiadomo jak dobrych warunków fizycznych i w tej bardzo takiej siłowej pierwszej lidze może się przydać taka po prostu dziewiątka z krwi i kości, która będzie potrafiła no przepchnąć się w polu karnym, wygrać główkę, a z około 1,79 m nie wiem, czy na to stać Andreu Arasy. Bardziej to jest taki techniczny napastnik, więc przydałby się ktoś, kto miałby po prostu inne wartości, bardziej takie fizyczne, bo to też się przydaje też a propos Kaya Tejana, no to on akurat w pojedynkach fizycznych wyglądał dobrze w ŁKS-ie. No i mam nadzieję, jeszcze nie znamy nazwisk potencjalnego tego nowego napastnika, ale mam nadzieję, że to będzie naprawdę ktoś solidny, no bo jeżeli ŁKS zarobi na Tejanie porządne pieniądze, coraz bliżej jest też odejście Bobka za granicę. Chociaż wysypał się chyba ten transfer do Genku, no ale i tak wydaje się, że w tym oknie transferowym odejdzie, więc patrząc na te odejścia Bobka i Tejana, no i zwolnienie się też z listy płac tych kilkunastu innych piłkarzy, no to ŁKS naprawdę ma w co zainwestować, więc mam nadzieję, że ta dziewiątka, która trafi do ŁKS-u, będzie naprawdę porządną dziewiątką z ciekawą przyszłością, czy to w polskiej ekstraklasie lub pierwszej lidze, czy też za granicą, więc naprawdę pewnie jak inni kibice ŁKS-u liczę na to, że ten nowy napastnik, który trafi do klubu z Aleja Unii Lubelskiej 2, to będzie naprawdę ktoś, kto no, będzie postrachem dla obrońców na na boiskach pierwszej ligi. No i już za 2 dni pierwsze spotkanie nowego sezonu z Arką Gdynia w niedzielę. Najprawdopodobniej na kanale pojawi się zapowiedź tego spotkania, więc wtedy porozmawiamy trochę więcej o najbliższym rywalu ŁKS-u, ale jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Jeśli Wam się on spodobał, no to przypominam o łapkach w górę i subskrypcjach i naprawdę dziękuję za odbiór ostatnich materiałów. No a no patrzymy, kto zastąpi Kaya Tejana w ŁKS-ie. Na pewno no to będzie jednak Kay Tejan jakoś tę poprzeczkę zawiesił, więc nowy napastnik będzie musiał spełnić te oczekiwania. To by było na tyle. Trzymajcie się, widzimy się już jutro. Cześć.